Cześć. Chat G P T namieszał tak bardzo, że niektóre uczelnie na świecie no, zmieniają system podchodzenia do tych spraw, do tego czatu G P T. Tu jest artykuł na stronie anty, antyweb kropka p l Patryka Koncewicza z czternastego stycznia dwudziestego trzeciego. Możecie sobie przeczytać. Chodzi o, no, powiedzmy, dualizm podejścia do, do tego tematu. W Polsce, w Polsce znamy, bo teraz właśnie tutaj, teraz Kurier Poranny, no to jakaś reklama. W artykule Małgorzaty z kolei yy, z Meszczyńskiej, szóstego marzec, szkoła bez telefonów, smartfony będą w szkołach zakazane, Ministerstwo Edukacji popiera zakaz i zapowiada zmianę przepisów. Polska szkoła w ogóle odwraca się, w moim przekonaniu, całkowicie mówi, że telefony komórkowe yy, powinny być zakazane w ogóle w szkole, w ogóle nawet na przerwach. Tylko od razu mówię, w moim przekonaniu szkoła polska cholernie dużo traci na pewnym mechanizmie, zaraz wam powiem jakim. Cholernie dużo traci. Yy, nie potrafi tego wykorzystać, że po nudnej często lekcji, nie wszystkie oczywiście lekcje są nudne, ale dobrze wiemy, macie też dzieci i tak dalej, wiecie jak to wygląda. Jak trafi, trafi dzieciak na fajnego nauczyciela, to, to jest okej. Ale cze, czego, co traci szkoła? Ten moment, kiedy po takiej nudnej lekcji, na siłę, z przymusu, ten uczeń skądinąd inteligentny wyciąga ten telefon. Już nie może się doczekać, żeby wyciągnąć i nawet, dobra, nawet jakieś tam społeczne media społecznościowe, czy coś zacznie przeglądać. Chodzi mi o to, czemu szkoła, nie, czemu Ministerstwo Edukacji nie pochyla się nad tym, nie robi, nie wiem, burzy mózgów. Jak to przekuć na zainteresowanie? Ten naturalny pęd dzieci do nowości, żeby, je, żeby to przekuć na zainteresowanie tematem. Jak podać ten temat inaczej? A może trzeba mówić z otwartą przyłbicą po prostu o czacie G P T, o tym, o tych mediach społecznościowych, o tych treściach, które niosą, o tych złych, omawiać to, nie? Nie chować tego, nie zabraniać, ale nie, ale nie. Ym, tutaj powiem bardzo ogólnie, bo troszeczkę zacząłem korespondować, chciałem z kimś, kogoś zainteresować, kogoś nawet z tytułem doktora, kogoś bardzo postępowego, powiedzmy ze świata tych szkół Montessori i tak dalej, nie? Tego typu, tego typu. No ale no on tam w tej korespondencji mówi, no nie, no raczej nie, na wywiad też nie, bo no tak różne są nasze kanały, że, że moi widzowie nie zrozumią twoich tego, co ty mówisz, treści i na odwrót, tak? Czyli po prostu, że jesteśmy zupełnie skrajnymi biegunami i my się nie rozumiemy. No tak, nie mam tytułu doktora, to, to może fakt, ale no powiedzmy, że nawet mm, pomijam ten, ten, ten fakt, tak? Y, ale moment jest taki, kiedy, kiedy mm, no, tutaj ten interlokutor, tak, mówi, że no cóż tam chat G P T, yy, no Canva też jest i, i była Canva i też namieszała, nie? Dobra, nie miałem, nie miałem więcej pytań, tak? Jeżeli, no ale tak, tak, wiem, że dyskutują w ministerstwie, wiem, że na uczelniach we własnym gronie, bo też ta osoba powiedziała, że we własnym gronie dyskutuje się o tym, nauczyciele dyskutują o tym, nie? Co z tym fantem zrobić? Ale w zamkniętych jakichś, ja rozumiem, w zamkniętych y, gronach i tak dalej, i tak dalej. Taka jest Polska, taka jest Polska. Czy ktoś na samej górze nie zaplanował, że mamy iść w stagnację, że polska młodzież ma iść w zupełnie innym kierunku niż czołówka świata, że ten postęp rodzi się gdzie indziej i zakaz, zakaz, zakaz wszystkiego. Jeżeli zakaz telefonów, to ja oczywiście rozumiem, że to będzie zakaz czatu G P T i tak dalej, i tak dalej. Ale zobaczmy, czy, czy to cały świat idzie w tą stronę, czy cały świat idzie w tą stronę. A tu jeszcze trzeba powiedzieć wyraźnie, że Ministerstwo Edukacji Narodowej no na przykład upatruje też takie zagrożenia w takich kwestiach, na przykład jak religia w szkole i tak dalej. Że to bardzo przeszkadza, no powiedzmy, zgłębianiu przez młodzież zagadnień religijnych i tak dalej, i tak dalej. No bo wiadomo, Polska w skład tych przedmiotów wchodzi jak najbardziej religia. Nie to, że jestem przeciwny, nie, niech sobie będzie. No już zapomnijmy, że ona miała być na pierwszej lub ostatniej, tak? A tak młodzież, która nie uczestniczy, no przesiaduje gdzieś tam. Gdzieś tam w bibliotece będzie dwie godziny przesiadywać albo na świetlicy i jeszcze w szkole, jak będzie zakaz używania, również na przerwie, to również wówczas też będą mieć i nie będą mogły te dzieci no, korzystać chociażby z czatu G P T, tak? No nie, no nie będą chyba mogły, ponieważ w ogóle w szkołach ma być to, ma być to zakazane. Co ciekawe, wyciąga się też dzieci, jakiś tam, nie wiem, że są jakieś dzieci, które mówią, tak, zgadzamy się, tak, trzeba zamknąć komórki w szafce na czas lekcji i koniec. Ale czy, czy tylko, czy to jest na całym świecie? Słuchajcie, no tu jestem na stronie Cyfrowa R P, to jest Rzeczpospolita, publikacja z piątego marca.
Po kontrowersjach i licznych zakazach pierwsi studenci mogą już sięgać po rewolucyjną sztuczną inteligencję i to całkowicie legalnie. Zezwolenie na wykorzystanie czatu G P T w nauce wydał prestiżowy brytyjski uniwersytet w Cambridge. No i widzicie, tutaj już się łamie. Czyli jednak to, co ja mówię. Jeżeli jest coś nowego, to nie zakazujmy dzieciom, tylko omawiajmy z dzieciakiem, zmieńmy programy nauczania. Yy, nie zadawajmy prac może domowych, pisemnych. Może te prace należy w klasie robić. Hmm? Yy, może w ogóle wywróćmy do góry nogami cały, cały program nauczania pod właśnie te nowe technologie, bo to jest przyszłość. Hmm? No, chyba że chce, ktoś chce przy aprobacie o brawach, brawach większości środowiska nauczycielskiego niestety wylać te dzieci, wylać może złe słowo, przelać te dzieci w późniejszym czasie w, w ubranka po prostu robotnicze na najniższych lub prawie najniższych stopniach gdzieś w fabrykach, montowniach. No to ten program nauczania w Polsce jest rzeczywiście genialny. Genialny. Yy, przeczytajcie sobie sami to z Rzeczpospolitej, bo też nie każdy brytyjski uniwersytet w tą stronę idzie, ale ten Cambridge jak najbardziej tak. Ale mało tego. Geek Week w artykule Karoliny Majchrzak z poniedziałek, też szóstego marca, mówi o Zjednoczonych Emiratach Arabskich. Pamiętacie, mówiłem, że właśnie tam są, mamy do czynienia z potężną rewolucją technologiczną D L T. Blockchain i tak dalej, i tak dalej, i nie tylko. Nie? I teraz <laughs> przedstawiciele Ministerstwa Edukacji Zjednoczonych Emiratów Arabskich powiedzieli tak. Raport w ogóle, burza mózgów i tak dalej wcześniej była, no i opublikowano raport, że roboty napędzane sztuczną inteligencją już niedługo będą uczyć dzieci w szkołach. <laughs> Panie i panowie nauczyciele, <laughs> czy zjednoczone, czy władze ministerialne, edukacyjne w Zjednoczonych Emiratach Arabskich nie wiedzą, co czynią? <laughs> Naprawdę uważacie, że oni są idiotami, a, a, a wy jesteście, kurczę, z dyplomami uzyskanymi, sorry za tak mówię, trzydzieści lat temu. Hmm? Mianowani nauczyciele. Czy naprawdę wy wszyscy, bo ja naprawdę chcę powiedzieć, że i znam dużo ludzi, nauczycieli bardzo, bardzo okej, bardzo okej, widzących te, te potrzeby zmian, nie? No, sam miałem w rodzinie dużo nauczycieli. Hmm? Więc, więc chyba wiem, co mówię. Hmm? Naprawdę? Serio? Myślicie, że ten dyplom, z całym szacunkiem dla dyplomu, ukończony trzydzieści lat temu, w zupełnie innych warunkach, on był świetny. On był świetny. Ale teraz ta rewolucja technologiczna poszła tak bardzo, że może trzeba się dostosować. Hmm? Nie wiem, ale chyba jednak nie.
Chyba jednak Ministerstwo Edukacji Zjednoczonych Emiratów Arabskich no, się myli, nie? No i teraz tak. Robonauczyciele mają wkroczyć do szkół? Tak, podobno tak. Sztuczna inteligencja, generalnie o to chodzi. Jaką powłokę uzyska ten robot, to już mniejsza o to, czy on będzie wykonywał jakieś ruchy, czy będzie tylko siedział. Nie wiem. Mówiłem o tym, że Światowe Forum Ekonomiczne mówi o w ogóle przejściu od dwa tysiące trzydziestego roku stopniowym. Także to już się teraz zaczyna. Także w dwa tysiące trzydziestym już przechodzić do zdalnego nauczania. Ale tutaj Zjednoczone Emiraty Arabskie idą właśnie dalej. Może faktycznie nadal klasa, no bo jakieś pozytywne rzeczy są, bo te dzieci pracują w grupach, tak? Ale nauczyciel mógłby być robotem. Robotem wy-, wykorzystującym sztuczną inteligencję. Po prostu yy, oni tam w tych Emiratach mówią tak. Cytuję, tradycyjne metody nauczania uległy transformacji, a innowacyjne narzędzia zrewolucjonizowały zajęcia lekcyjne na skutek interaktywnych, interaktywnego i zdalnego uczenia się, a więc systemy w kraju, edukacyjne systemy muszą na tym, za tym nadążać. Jesteśmy zaangażowani we wdrażanie pionierskich technologii i współpracujemy z naszymi partnerami w celu opracowania nauczycieli sztucznej inteligencji opartych na G P T i rozwijanie technologii edukacyjnych w celu podniesienia poziomu systemu edukacji w Zjednoczonych Emiratach Arabskich. Moja ocena jest tego taka i w, w mojej ocenie komunikat Ministerstwa Edukacji Polski powinien brzmieć mniej więcej tak. W, minister-, w polskim Ministerstwie Edukacji jesteśmy, nie jesteśmy zaangażowani we wdrażanie pionierskich technologii i nie współpracujemy z naszymi, z żadnymi partnerami, no chyba tylko, że z partnerami do spraw wiary i tak dalej, a już na pewno nie z partnerami od sztucznej inteligencji, od czata G P T, ani od żadnych innych, nie współpracujemy z partnerami od żadnych innych technologii edukacyjnych i na pewno nie chcemy podnieść poziomu systemu edukacji. No, a to, to są moje słowa. To są moje słowa. To jest tak, to jest tak prześmiewczo, tak? To jest tak, rzuciłem, rzuciłem po prostu jako żart, prześmiewczo. Hmm? Zjednoczone Emiraty Arabskie nie planują zakazów mm, czata G P T, a wręcz przeciwnie. I te słowa wypowiedział minister edukacji właśnie na tej konferencji, na takiej konferencji. Powiedział, że wykorzystanie technologii sztucznej inteligencji w celu poprawy jakości uczenia się i edukacji, a nie zastępowania nauczycieli. Jego zdaniem system będzie tylko wsparciem dla klasycznego nauczania. Ja myślę, że tu idzie o coś więcej, bo być może, myślę, że na pewno, w każdym kraju na świecie jest mało takich nauczycieli. Może w dużych miastach się znajdzie grupa, Ale nie już w średnich miastach i w mniejszych ośrodkach. Niestety nie. Nie znajdzie się. A więc oni chcą po prostu zastąpić ich maszyną, tak? I od razu, no, dzieci, <laughs> o, powiedzą, coś ciekawego. Może wtedy odłożą ten smartfon same, w naturalny sposób i zainteresują się tym, co idzie. <laughs> Hmm. Dalej. Po prostu ten minister mówi, że postęp jest tak znaczący, a zawody są wypierane przez sztuczną inteligencję i po prostu trzeba te systemy jak chat G P T połączyć, połączyć. Chcą bazować na rozwiązaniach Microsoftu, OpenAI i tak dalej, i tak dalej. Od najmłodszych mm, uczniów aż po uniwersytety. Hmm? Minister mówi tak. W końcu dajesz, kiedy dajesz lekarzowi stopień naukowy, chcesz, żeby znał się na medycynie, a nie na tym, jak korzystać z bota. To samo dotyczy certyfikacji innych umiejętności, w tym prawa i biznesu. Czyli te umiejętności, ja to tak rozumiem, będzie weryfikować sztuczna inteligencja. I już teraz sztuczna inteligencja pisała test. Pewnie słyszeliście o tym. siedemdziesiąt ileś procent uzyskała. Test na przyjęcie do, na, na uczelnię medyczną. Hmm? No więc, yy, drodzy widzowie, już będę kończył. Sami ocencie, która droga, którego ministerstwa jest słuszna. Zjednoczonych Emiratów Arabskich, Uni- droga Uniwersytetu w Cambridge, czy tutaj Ministerstwa Edukacji Narodowej w Polsce o zabronieniu, po prostu, o zabronieniu nowoczesności. Cześć!